Dziś chciałabym porozmawiać o czekaniu. Jak wiele życia nam schodzi na czekaniu. Czekamy w kolejce do sklepu, czekamy na coś, żeby się przydarzyło, czekamy na telefon od osoby, której kochamy. Czekamy i czekamy i czekamy. I myślę, że wielu ludzi przeżywa to swoje życie na czekaniu. Zawsze jest coś, na co czekamy. Zamiast być tu i teraz i cieszyć się daną chwilą, którą mamy, podświadomie na coś czekamy. I tak troszeczkę zapominamy żyć tu i teraz. Zapominamy o tym, że tą chwilę, dokładnie tą chwilę mamy tylko teraz i tylko raz. Ile razy miałaś taką sytuację, gdzie załóżmy, że czekałaś na jakiś wyjazd i do tego wyjazdu było, nie wiem, 2 miesiące? I ty przez te 2 miesiące cały czas czekałaś. Codziennie myślałaś o tym wyjeździe i się nie mogłaś doczekać tego wyjazdu. Nagle te 2 miesiące minęły i jesteś na tym wyjeździe i mija tydzień. Wracasz do domu i tak sobie myślisz, kiedy to minęło. Tak ważne jest docenianie każdej chwili, a nie tylko czekanie, aż coś innego się przydarzy. Bo każda chwila jest piękna. Każda chwila może być piękna, jeżeli będziemy pracować nad sobą i się dobrze czuć we własnej skórze, w sobie, w swojej duszy. Czekając na coś, nie żyjemy tu i teraz. Żyjemy wtedy chwilą z przyszłości. A każdy cenny dzień mija. Każdy dzień, którego już nie odzyskamy. Bo czas przemija. Dlatego tak ważne jest życie w tej chwili, w danym momencie, zamiast cały czas myślenie o przyszłości albo o przeszłości, którą tym bardziej nie możemy zmienić. Ja myślę, że każda chwila jest dobra do budowania dobrej przyszłości. Każda chwila się liczy do tego, żebyśmy się nauczyli czegoś nowego o sobie samym, o świecie, o tym, czego chcemy. Ale w każdej chwili powinniśmy być obecni. Jak najbardziej możemy. Bo nie będąc obecnym, tracimy ten czas. I nie wiemy, dokąd się podział. Nie wiemy, gdzie ten czas minął. A będąc totalnie obecnym w każdej chwili, daje nam też wspomnienia.
których się możemy trzymać i dzięki którym ten czas w jakiś sposób wolniej leci. Jeżeli jest coś, na co się cieszysz, to absolutnie nie ma nic złego w tym, że też jesteś podekscytowana na tą sytuację, że się cieszysz, że się nie możesz tego doczekać. Ale nie żyjmy tylko z poczuciem, że czekamy tylko na tą sytuację. Cieszmy się na tą sytuację. Bądźmy podekscytowane tą sytuacją, która nadejdzie. Ale nie zapominajmy, że każdy dzień prowadzący do tej sytuacji, na którą tak bardzo czekamy, jest tak samo ważny jak ta sytuacja, jak te wakacje, jak te spotkanie, jak ta impreza. Cieszmy się na to wszystko, co jeszcze mamy do przeżycia, ale nie zapomnijmy być tu i teraz.